Dzień dobry kochani, dzisiaj jest środa i tak jak wam mówiłam, lecimy dzisiaj gdzieś. <laughs> Jeszcze nie wiem gdzie, zaraz się dowiem. Jest piąta, czekamy na moich rodziców, jedziemy do Amsterdamu na lotnisko i o szóstej czterdzieści mamy wylot. No trochę późno jedziemy, ale dobra. Może akurat nam się uda zdążyć na ten samolot. Zaczynamy vloga wakacyjno-urodzinowego. Jak widzicie, Colin już ubrany, ale jeszcze, jeszcze bardzo śpiący, więc czekamy, aż przyjadą moi rodzice, ubiorą mu jeszcze bluzę, buciki i pojedziemy. Hello, good morning! <laughs> Good morning!
Pakować się.
Witam serdecznie!
Pakować się do miski.
Lecimy, lecimy, tati! <laughs> Let's go! Kolinek biedny, dalej nieprzytomny. On teraz nie będzie wiedział, o co chodzi.
No, fajne wakacje.
Pakujemy bagaże, zostawiliśmy auta tutaj na parkingu i teraz busem wiozą nas na Schiphol. Wiecie, co jest najgorsze, że nam została godzina do wylotu, a my jeszcze musimy jechać na Schiphol. <laughs> Jedziemy bez taty.
O kurwa, jaki
Gdzie jest tata? Zostało nam dziesięć minut, słuchajcie, lecimy! Go, go, go! <laughs> Colin, szybko biegniemy, bo się spóźnimy! Jakby było trochę więcej ludzi, to nie ma szans, że zdążymy, nie?
Nie ma.
Nie ma mama, co nie?
Nie ma.
Mama sitka.
Nie ma.
No, lecimy, let's go. Udało się, zdążyliśmy.
Obtajmy.
<laughs> Mama już rozebrana z nerwów.
Mami? Mami?
Mami!
Ostatni raz lecę
Oj, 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 ostatni raz.
Oj!
Tak, no nie będę lecieć tak pierwszy na ostatnią minutę.
Małżonko.
Spocony, zagrzany.
Jest git. Mama zrobiła sobie cardio z rana.
No stress.
Tak, najważniejsze, że zdążyliśmy. Siedzimy już w samolocie.
Colin, uśmiechnij się.
Nienawidzę latać samolotami.
Nails by Vika B K.
Co? Przecież ja ci nie robiłam paznokci kupolu. Vanessa, Sławek.
Dlatego mówię.
Co?
Nienawidzę latać.
Tak, synu, dolecieliśmy. Daliśmy radę. Jakie słuchawki? Ja nie mam. Załatwiliśmy taksówkę i jedziemy do hotelu.
Czekaj, wam
Dobra.
Pan cię przeprosił, skuza to jest przepraszam.
No właśnie. Piękna pogoda, słuchajcie.
Allora, per andare a Luna Lughente per sei persone sono quaranta, ok?
Si, si.
Co powiedział mama?
czterdzieści euro za, za sześć osób.
O, no to git. To nie jest źle.
Za co? Za sześć kursów?
Co to za plamy mi wyskoczyły?
Za sześć osób.
Za sześć osób, no.
Czyli to już jest startówka, ja?
Ja.
Ale tata liczy. Nie, autem by my tu jechali, wyjechali.
Dotarliśmy na miejsce do hotelu. No i powiem wam, że widoczki mamy przepiękne tutaj z naszego hotelu. Zaraz zobaczymy, jak jest w środku. Dobra, jesteśmy na miejscu.
Doktor mam.
O której są...
Jak zrobią, to ona nam powie.
Aha, jeszcze nie są pokoje gotowe. Dobra, to idziemy tam. Chodź, Colin, idziemy. Chodź, Colin! Tak, dotarliśmy do, do pokoju. Zobaczcie nasz widok. Nasz widok z balkonu. Pięknie tutaj jest.
Wow.
No.
Bardzo jesteśmy.
Happy birthday, ja mam jutro dopiero urodziny. Ale możemy zacząć już dzisiaj.
Tak.
Co fajnie jest, Kolinku? Bawisz się ładnie?
Jest ładnie.
Podoba ci się tutaj?
Ciao.
Dziecko szczęśliwe. U?
Mama,
Nie ma pająka, to są listki. Ej, ziomalki, co robicie?
Nie dotykaj, bo tata ładuje oprogramowanie.
O nie, tata ładuje drona, będziecie mieli fajne ujęcia z drona.
Nie, na razie nie wolno nic. Tata ładuje tu oprogramowanie.
Idziemy na spacerek, bo Colin już jest naprawdę śpiący i bardzo, tak grzecznie mówiąc, nieznośny. Że musimy się przejść, musi sobie troszkę pospać, bo dzisiaj w sumie no o czwartej wstaliśmy, także nie ma się co dziwić, że jest zmęczony malutki. Colin padł jak mucha. No, był naprawdę już.
Buona giornata.
No to let's go, nie? Idziemy dalej. Przyjechaliśmy właśnie, teraz pan nas zawiózł tutaj na prywatną plażę.
Też jest prywatny przed nami.
No wygląda to pięknie. Błękitna woda.
A tu jest orka opalająca się.
Nie, nie. A tu jest
A tu kto?
Jadzia i Kolinek.
Kto tutaj z babcią leżakuje? Bułeczka, piciu to pasuje, nie?
Który chcesz kapelusz?
How, quanto costa? Ten fajny.
Jeden.
No, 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 no. Ale za mały to masz.
Nie, ten jest fajny.
Za mały go masz.
Jak za mały? Fajny?
No, Bella. Ale wyglądasz, jakbyś był łysy. Grazie mille. Sławuś, no to zdrówko na ten twój kapelusz. <laughs> Wyrwaliśmy piłkę za siedem euro. Sławek wyrwał kapelusz za trzynaście, a ja w gratisie dostałam jeszcze taką piękną bransoletkę.
Ale zobacz jaki... To jest y, Louis, Louis Vuitton.
No dzisiaj jest mój... Dziś jest mój szczęśliwy dzień. Miałam przed chwilą taki masaż, że po prostu nie wiem w ogóle, co się dzieje. Jestem w innym świecie, jest było tak przyjemnie. Pięknie, naprawdę.
Po czterech takich lampkach jest przyjemnie.
Nie! Wypiłam jedną dopiero. Wróciliśmy właśnie z nadmorza, teraz przyszliśmy, przyszliśmy tutaj do tego hotelu, w którym e, przebywamy, ale niestety musimy czekać do ósmej, czyli jeszcze dwadzieścia minut. Pan na szczęście się zlitował nade mną i przyniósł mi takie przekąski.
Ty chudzino.
Tak, już jestem taka głodna.
Ty chudzino.
Tak, co? Co bierzemy?
Bierzemy przystawki, danie główne, deser.
Siadaj, Koli.
Wszystko, dobra, lecimy, let's go.
Dzieci poszły spać, czyli Wikusia. Same wypasy.
Sobie babci jest.
Kto to?
Zjedliśmy obiad do kolacji. Już się przyszłam tutaj do pokoju położyć z Colinem. Colin już padł. Wzięliśmy sobie prysznic, położyliśmy się. Minuta i dziecka nie ma, także najwidoczniej taki klimat strasznie go męczy, albo tak mu się podoba, że po prostu ma jeszcze więcej energii i szybciej po prostu się męczy. Ja coś czuję, że zaczyna mnie rozkładać. Mam nadzieję, że wezmę sobie dzisiaj A P A P, zatoki i paracetamol i jutro mi przejdzie, bo jutro są moje urodziny i chciałabym ten dzień spędzić naprawdę w bardzo fajnym klimacie. Sławek się kąpie i słuchajcie, idziemy spać i kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że vlog Wam się podoba i widzimy się w następnym urodzinowym vlogu.